No cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w lesie, ale nie jest to taki zwykły las. Przyjechałem tutaj z Simsonem. Jesteśmy w Nowogrodzie Bobrzańskim, oddalonym od Zielonej Góry od około no tak 26 km. Widzicie, mam tutaj mapę. Jesteśmy w byłej fabryce. W byłej fabryce amunicji. To jest imienia Alfreda Nobla. I właśnie byłem tutaj ostatnio z kolegami, ale też nie udało nam się zwiedzić wszystkich rzeczy, bo to bardzo jest rozległe. Właśnie chcę sobie podejść tutaj. Jest taki w jednym miejscu sporo takich zbiorników. Chciałbym sobie podejść i to najzwyczajniej w świecie zobaczyć. Także jakby ktoś by był zainteresowany, to wrzucę wam gdzieś tam w opisie taką mapkę, jak to wygląda. Możecie sobie zobaczyć. Kurczę, dosyć stromo tutaj. No jak widzicie, jestem dosyć wysoko. Tam jest drugi zbiornik, już widać. Mniej więcej coś takiego. I tu z tego, co się nie mylę, jest chyba z 5 takich zbiorników. Nie wiem dokładnie, do czego one służyły, ale zdychę złapałem. No ale w ogóle pierwszy raz tu jestem, także zobaczycie ze mną to. O cholera. <laughs> Powiem wam, no robi wrażenie. No tak na oko gdzieś z 50 metrów w dół. O! Może echa nie ma, ale no jakby ktoś tu spadł, to raczej na pewno śmierć na miejscu. Bez żadnych wątpliwości. Także kurczę, miejsce jest dosyć fajne. Gdzieś tak pojechać sobie popołudniem czy coś takiego. To całkiem dobry pomysł. Jeszcze wam tutaj pokażę.
Także tak to się prezentuje. No to wiem, że na pewno te zbiorniki wszystkie będą właściwie bardzo podobne. I praktycznie tutaj będzie to samo. Z tego co wiem, to jest zbiornik na jakiś etanol czy coś takiego. Jakiś tutaj, czy może jakieś na wodę, czy coś takiego, bo wiem, że oni tutaj mieli też oczyszczalnię ścieków na przykład. Taki budynek, całą elektrociepłownię, ale to wam za chwilę pokażę, bo to jest w ogóle w innym miejscu. I tak będę sobie po kolei jeździł i tak patrzył tutaj, bo mam trochę czasu dzisiaj. Także chcę sobie właśnie popatrzeć tutaj. Raz podjadę tam do tego drugiego i zobaczycie tam, jak w tym drugim wygląda. Ja tam widzę kolejny, chyba trzeci. A wiem, że chyba no z 5 albo 4 tutaj są takie. Także zaraz tam pojadę i zobaczycie sobie. No, także jestem jeszcze w tym jednym z obok takiego pierwszego tego zbiornika. No tutaj jakieś pomieszczenia, takie tam widzę rury. Kupa śmieci, jak to zwykle bywa w Polsce. Jakieś tutaj też rury. Tutaj też jakieś pomieszczenie. No i tu jeszcze takie przejście. Tak jakby tam do zbiornika już, nie? Także <clears throat> no tak to wygląda. Kupa jakichś śmieci i tak dalej. Wiecie, jak to w Polsce ludzie nie umieją uszanować tego, że ktoś by chciał sobie to zwiedzić i no wywalają śmieci, przyjeżdżają na jakieś ogniska, a to nie do tego służy, nie? No, tutaj jest mój Simson i właśnie tutaj są te zbiorniki, nie? Jestem w jednym. Ogólnie jest ich 6 i zaraz przeczytam, do czego one były. To jest tak. Legenda Z. Zbiorniki to solidne, ożebrowane budowle wykonane z żelbetu, w założeniach osypane ziemią, służyły do przechowywania łatwopalnych cieczy. W 5 z nich składowano metanol, zaś w szóstym olej napędowy. Ich budowa, zbiorniki wraz z wysokością poszerzają swoją średnicę. Lekkie konstrukcje dachowe miały zabezpieczyć pozostałą część fabryki przed efektami ewentualnego wybuchu zgromadzonej w nich substancji. Siła eksplozji znalazłaby ujście ku górze, oszczędzając tym samym pobliskie obiekty. Tylko zbiornik z... Gdzie to jest dalej?
O, gdzieś mi ucięło chyba. No ale mniej więcej wiadomo, do czego to służy, nie? No jest tutaj tak. Faserwerki to obiekty, których celem było dostarczenie wody, czyli jakieś takie do chłodziw na potrzeby technologiczne, no, maskowanie, specjalne brygady, które zajmowały się tylko tym zadaniem. Ze składowiska oznaczonego na mapce symbolem ziemia uprawna trafiła na dachy budynków. Budynki były bardzo blisko i w miarę gęsto osadzone drzewami, nie tylko z powodu maskowania. Schrony, kasyno też tu mieli, bo strzelnica służyła do testowania jakości wyrabianych w kombinacie produktów. Ogromny żelbetonowy kulochwyt i oddalone od niego 100 metrów stanowisko ogniowe. Też tam byłem. To jest zaraz przy jednostce wojskowej, bo też tutaj jest jednostka wojskowa. Tutaj widać. Tutaj jest właśnie <clears throat> elektrociepłownia. Tu jest oczyszczalnia ścieków, a strzelnica jest zaraz przy jednostce gdzieś, ale ciężko mi teraz tutaj tak powiedzieć. No ale na pewno gdzieś blisko tutaj. My tam byliśmy z kolegami, ale gdzie to już było, to kurczę, nie wiem. Gdzieś przy oczyszczalni chyba. No i co tutaj? Elektrociepłownie to naprawdę robi wrażenie. Tam jeszcze pojadę i wam pokażę, chociaż już tam byłem. Oczyszczalnie ścieków, remiza strażacka, skład opału, kotły, hotelowce, też były tu hotele, magazyny. Magazynów chyba jest tutaj najwięcej i zbiorniki. Także no pokażę wam, wrzucę wam cały ten opis, to możecie sobie poczytać i popatrzeć. Ja wam pokażę, gdzie teraz byliśmy. Byliśmy tutaj, czyli to jest ten kompleks takich zbiorników, nie? Teraz podjadę sobie gdzieś dalej i zobaczycie sobie coś innego, nie? Także do usłyszenia za chwilę. No, także nie gasząc Simsona, będę próbował wam pokazać. Pokażę wam jeszcze tutaj jest, to jest ten ostatni budynek, znaczy zbiornik generalnie. Tam w oddali widać kolejny. O tam.
Czyli tamten był piąty, ten jest drugi. Tam dalej jest trzeci. Ten jest czwarty. Ten jest piąty, tam dalej jest jeszcze jeden. No i ten, w którym byłem, to jest... Ten, w którym byłem, to jest ten szósty, także zaraz podjadę gdzieś dalej i wam pokażę jeszcze. O, tutaj zobaczcie sobie. Dosyć ciężko się jeździ, <laughs> mając tylko jedną rękę, bo jadę tak. No ale mam nadzieję, że Simson tak nie zagłusza. Jest dosyć cichy. <laughs> Tutaj jest jeszcze jeden. Ale to już nie będę tam wchodził, bo niektóre nie są przysypane nawet. A tam do środka nie ma co się ładować, bo później mogę się stamtąd nie wygrzebać i będzie bieda. Czekajcie, teraz muszę dwoma rękoma. No i widzicie, wszędzie gdzie są drogi, to postawiłem sobie na kasku na chwilę. Teraz muszę zobaczyć, gdzie jechać, ale pojedziemy raczej prosto. Pojadę raczej prosto. Tutaj mijamy te zbiorniki. No i gazujemy. Za chwilę pokażę wam kolejne miejsce. No, także dojechałem tutaj kawałek i zauważyłem takie coś. Może być do jakichś rur czy coś takiego. Albo na takie duże zbiorniki. Do tankowania czegoś, coś takiego.
Ale niektóre rzeczy, jak widzicie, są takie mniej ciekawe, a niektóre są fajniejsze. Zaraz dojdziemy do tych fajniejszych i dojadę tam i wam pokażę też. Także do zobaczenia za chwilkę.